Cześć, witam, Maciek Jutrzenka z tej strony, z maciek jutrzenka kropka p l. Dzisiaj jest drugi dzień szkolenia z Tomkiem Damianem, z Marcinem Oniszczukiem i gościnnie odwiedził nas Przemek Szczęch. Wczoraj było fajnie, super, bardzo wartościowa wiedza i, i bardzo przydatna. Później integracja, bawiliśmy się fajnie do pierwszej w nocy i co mogę powiedzieć, miałem spać dzisiaj do dziewiątej, natomiast szósta piętnaście się obudziłem i do tej pory wymyśliłem trzydzieści tematów, które mogę wrzucić na bloga. To jest efekt po prostu wczorajszej pracy, wczorajszego warsztatów i nauki, którą zrobiliśmy. Polecam, chłopaki są naprawdę wartościowi, wiedzą co mówią i wiedzą co zrobili. Pozdrawiam.
Witam serdecznie. Moja opinia o szkoleniu to jest jedna wielka rewelacja. Jedną trudność, jaką widzę, to jest, aby tą wiedzę ogromną, którą otrzymałem, przekuć na działanie, bo z samej wiedzy efektów nie będzie.
Cześć, z tej strony Sandra, Rekiny e-biznesu. Jestem właśnie na szkoleniu Tomka Damiana i Marcina Oniszczuka, Skuteczny Marketer. Fantastyczni ludzie, bardzo dobre szkolenie, praktyczne porady, tylko praktyka. Jeśli ci ludzie jeszcze kiedyś coś zorganizują, naprawdę gorąco polecam. Cześć!
Cześć, jestem dzisiaj w hotelu Campanile. To jest niedziela, to jest drugi dzień szkolenia. Szkolenia o skutecznym marketingu, które robi dwóch facetów, którzy byli na tyle dobrzy, a właściwie trzech można powiedzieć, byli tak dobrzy, że wygryźli nawet marketerów amerykańskich. Więcej o szkoleniu na linku, który znajduje się pod spodem. I zapraszam na takie szkolenia, bo dzięki temu, że uczestniczyłem w podobnych od trzech lat, moje życie też już się zmieniło. Hej!
Hej, z tej strony Bartosz, rekiny biznesu kropka p l. E, właśnie jesteśmy na szkoleniu marketer kropka p l. E, szkolenie było bardzo dobre, bardzo dużo ciekawego, wartościowego materiału i za-, zapraszam na takie szkolenia jak najczęściej.
Witam serdecznie. Jestem w pięknym Poznaniu na szkoleniu Skuteczny Marketer. Jesteśmy tutaj drugi dzień i mamy fantastyczną wiedzę nową, którą od jutra wprowadzam w życie, zmieniam to, co zrobiłam do tej pory źle. Nareszcie wiem, jak to zrobić, po co zrobić i w jaki sposób zrobić, żeby zarabiać kasę.
Bardzo dziękuję prowadzącym, bo tej wiedzy nie dostałabym nigdzie indziej. Zawsze dostawałam wycinkową wiedzę, która w żaden sposób nie, potraf- nie potrafiłam jej wprowadzić w życie z jednego powodu. Po prostu to był wycinek, który nie był w żaden sposób powiązany z całością. A teraz wiem, jak to zrobić. Także bardzo dziękuję.
Hej, z tej strony Monika z Rekinów e-Biznesu. Jestem właśnie na szkoleniu Skuteczny Marketer. Szkolenie jest mega, wiedza jest potężna. Już nie mogę się doczekać, kiedy zacznę ją wykorzystywać przy tworzeniu swojego bloga. Zrobię to już chyba w pociągu w powrocie ze szkolenia. Dzięki!